Stacja Pro Senior, oddział Warszawa.
Doktor Emilia Lewicka, Akademia Nauk Stosowanych w Pile, specjalistka do spraw seniorów.
Która napisała pracę doktorską na temat rad senioralnych. Ja chciałem, żeby pani opowiedziała, co pani myśli na temat rad senioralnych, ponieważ pani wystąpienie w czasie panelu bardzo mi się podobało. Nie chodzi mi o powtórzenie, ale po prostu o kwintesencję tej wypowiedzi.
Ja uważam, że rady seniorów to są rzecznicy osób starszych na terenie gminy, powiatu i województwa. Że to są te ciała kolegialne, które powinny reprezentować interesy osób starszych, jednak nie tylko w zakresie aktywizacji tych osób, ale szeroko rozumianej polityki senioralnej. Te ciała mają funkcję konsultacyjną, doradczą, inicjatywną i nie wszystkie rady seniorów w pełni utożsamiają się z tymi funkcjami.
Czy pani widzi, jak wiele pracy czeka rady, ponieważ według mojej oceny rady seniorów, oczywiście nie można uogólniać, ale w większości przypadków nie spełniają tej roli, do której miałyby być stworzone, czyli roli, która by dawała impulsy do działania w kierunku seniorów, podparte tym, że rady seniorów znają sytuację seniorów, znają sytuację, jakie seniorzy mają potrzeby.
Tak, rady seniorów rzeczywiście powinny być takim impulsem, można powiedzieć zaczynem, dlatego ta funkcja inicjatywna jest jak najbardziej odpowiednio do nich przypisana. Jednak z badań, które dzisiaj mieliśmy okazję usłyszeć, dowiedzieliśmy się, że podstawową aktywnością rad seniorów jest aktywizowanie, rozrywka, kultura, działanie w gminach, które powoduje rodzaj integracji między osobami starszymi. To nie jest rola. Pyta pan też o to, czy jak to wygląda w radach seniorów. Ja na podstawie mojej autorskiej typologii rad seniorów wyróżniłam 5 kategorii tych rad seniorów, od bardzo sprawczych, zaangażowanych, które rzeczywiście w partnerstwie realizują swoje zadania, w partnerstwie z samorządem terytorialnym realizują swoje działania, przez rady, które są takie dekoratywne, ukwiecają samorządowy kożuch, udają, pozorują, przez rady, które jednocześnie Duplikują aktywność pozostałych organizacji działających na rzecz osób starszych, Uniwersytetów Trzeciego Wieku, klubów seniora, Związku Emerytów i Rencistów, aż po te rady, które są zupełnie bezradne, bezwolne, bez pomysłu, którym brakuje sprawczości. Wyróżniłam też kilka etapów funkcjonowania rad seniorów. Pierwszy to był ten organizacyjny przed 2013 rokiem. W 2013 roku weszła nowela ustawy, która trochę dała wiatru w skrzydła Radom Seniorów. Rzeczywiście obserwowaliśmy wówczas duży wzrost tych ciał kolegialnych. Drugi czy kolejny etap to jest rok 2015. Ja identyfikuję to z powstaniem Ogólnopolskiego Porozumienia o Współpracy Rad Seniorów, które jest takim czynnikiem konsolidującym, które wpłynęło też na zmiany w prawodawstwie, jeśli chodzi o funkcjonowanie rad seniorów. Kolejny element to właśnie ta nowelizacja z 2023 roku, gdzie pojawiły się prawne możliwości finansowania. I po tym czasie można zastanowić się, czy to jest rozwój, czy stagnacja, czy regres. Usłyszeliśmy dzisiaj, że obserwowany jest dalszy wzrost liczebności rad seniorów. Rozmawiając z osobami starszymi, które są w tych radach seniorów, zależy nam na jakości, na tym, żeby te osoby wiedziały, czym te rady powinny się zajmować. Ta liczebność i tak jest niewielka, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Zaledwie w co piątej gminie jest Rada Seniorów. W skali kraju mówimy o 6 tysiącach aktywnych osób. To jest zaledwie kropla. Powinniśmy zastanowić się, jak rzeczywiście mobilizować te lokalne społeczności do tego, żeby tworzyły rady senioralne, żeby czuły, że mają moc sprawczą i że chce im się chcieć działać. Słyszeliśmy też dzisiaj, że ta współpraca z samorządem lokalnym, z samymi urzędnikami, czy nawet wewnątrz rady nie zawsze układa się pomyślnie, więc na funkcjonowanie rad seniorów wpływa bardzo dużo czynników, zarówno tych wewnętrznych, jak i zewnętrznych.
Jolanta Wołągiewicz, Ośrodek Wspierania Podlaskich Rad Seniorów przy Stowarzyszeniu Szukamy Polski w Białymstoku.
Chciałem się spytać, jak pani ocenia tą troszeczkę ewolucję w rozumieniu rad seniorów, która tutaj była przedstawiona?
No przede wszystkim w końcu zwraca się uwagę na to, że Rada Seniorów to nie klub seniora, że Rada Seniorów to nie jest od organizowania imprez, a od inicjowania ewentualnie, od stwierdzenia potrzeby takiej imprezy, prawda? Jeśli tak, to dobrze, ale tak naprawdę to Rady Seniorów są takim nieodłącznym już w tej chwili powinny być elementem samorządu. Przecież samorząd to są wszyscy mieszkańcy gminy, którzy są jak gdyby zarządzani, te zasoby są zarządzane przez wybranych przez siebie przedstawicieli, prawda? Czyli my wszyscy jesteśmy samorządem, więc jeżeli my jesteśmy samorządem, to my jako seniorzy też jesteśmy częścią tego samorządu, prawda? I powinniśmy mieć wpływ na to, co nas dotyczy.
Więc na to się już w tej chwili zwraca uwagę i to bardzo cieszy.
Czy w pani otoczeniu tam bardziej te rady seniorów służą do aktywizacji, czy też służą do wspierania samorządu, żeby zrozumieć lepiej seniorów?
My w tej chwili pracujemy w tej chwili z radami seniorów z 17 gmin na 109 podlaskich gmin. I to są rady, które pracują z nami już kolejny rok. W związku z tym to są rady, które już są świadome tego, do czego one są, ale czasem opór materii jest taki, że niestety przełożenia na samorząd nie mają. I bardzo często też jest tak, z czym należy chyba się zgodzić, że wtedy, kiedy jest to mała społeczność, kiedy nie ma organizacji senioralnej, która mogłaby cokolwiek zorganizować, to niech ta rada też to organizuje. Czemu nie? Jeżeli im to sprawia radość, jeżeli to zauważają, jeżeli nie mają jak gdyby tej inicjatywy komuś innemu przekazać do zrealizowania, to weźmy się i zróbmy, prawda? Natomiast nie zapominajmy o tym, że mamy wspomagać samorząd w naszych sprawach.
Sabina Grzywok, główny specjalista do spraw polityki senioralnej powiatu mikołowskiego.
Wydźwięk tej dzisiejszej narady czy konferencji był jednoznaczny, że trzeba zmienić praktycznie profil działania, jaki aktualnie prowadzą rady i przejść do innego etapu, można powiedzieć, wyższego levelu, czy też pani to inaczej widzi?
Znaczy, ja mam świadomość, że jest to proces, który został zapoczątkowany kilka lat temu i ten proces cały czas postępuje. I gdzieś właśnie ta ustawowa rola Rady to jest jakiś taki punkt docelowy, do którego musimy dotrzeć. Ale tak jak ja wspomniałam dzisiaj też w trakcie panelu, ja bym jednak broniła tej funkcji takiej inicjatywnej Rad Seniorów, ponieważ w tych mniejszych miejscowościach Rady Seniorów bardzo dobrze się w tym realizują i takie właśnie działania integracyjne dla mieszkańców także dają im możliwość takiego bezpośredniego kontaktu, bezpośredniej rozmowy. Bardzo często właśnie seniorzy podchodzą, rozmawiają, zgłaszają pewne problemy, a tak jakby ta droga komunikacyjna byłaby utrudniona, więc, że tak powiem, moje zdanie jest nieco odrębne <laughs> niż tego głównego nurtu, który tutaj dzisiaj był przekazany, ponieważ widzę jakby bardzo pozytywne efekty tych działań.
Czyli znaleźć złoty środek między...
Tak, tak.
Po prostu ja uważam też, że najpierw powinno się zdiagnozować sytuację, zdiagnozować potrzeby, to jest taka ogólna reguła <laughs> przy każdym działaniu i wtedy na pewno można wybrać, nie wiem, albo jedną ścieżkę, a może dwie ścieżki.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm. No dokładnie.
Jak pani widzi współpracę między tymi poszczególnymi radami? U was na Śląsku to działa?
Znaczy tak, ja jestem tak jakby takim opiekunem powiatowej rady i jednej rady gminnej i ja To jest taki mój cel główny, żeby właśnie dokładnie wspierać tą integrację tych rad. U nas każda rada działa u siebie w gminie, ale też mamy kilka takich wspólnych mianowników, kilka wydarzeń na poziomie powiatowym, które realizujemy wspólnie. I na przykład mamy takie wydarzenie jak Festiwal Aktywności Senioralnej, który co roku jest organizowany w innej gminie. Jest on festiwalem już teraz prawie że wojewódzkim, czy nawet międzynarodowym, bo Czesi już nas też odwiedzają, ale każda gmina jest gospodarzem w danym roku i każda Rada Seniorów też jest gospodarzem tego wydarzenia. Wszystkie inne rady ją wspierają, ale każdy ma jakby te swoje 5 minut do działania. Dla mnie tak samo z perspektywy właśnie organizacji pozarządowej, którą reprezentuję, jakim jest Związek Stowarzyszeń Centrum Aktywności, też przy pisaniu projektów skierowanych właśnie do rad seniorów, to są to projekty na integrację rad seniorów. I takie projekty i ta integracja przynoszą naprawdę fantastyczne skutki, że oni czują to swoje wsparcie wzajemne i są w stanie sięgać wyżej.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.